Dzień dobry uczniowie klasy pierwszej C po szkole podstawowej. 2 dni temu wysłałem na dzienniku elektronicznym wiadomość dla Was, żebyście starali się przerobić zadania z kolejnego tematu z podręcznika. Kolejnym tematem w podręczniku to był warunek prostopadłości prostych. Mam nadzieję, że zadania nie stwarzały Wam problemu. Gdyby zadania były trudne, proszę o kontakt. Jak najbardziej można do mnie pisać przez dziennik elektroniczny. W skrócie, wiemy do tej pory, kiedy dwie proste, załóżmy, że mamy prostą L, y równa się a1x plus b1 i prostą K, y równa się a2x plus b2. Wiemy, kiedy te dwie proste są równoległe. Te dwie proste są równoległe, gdy spełniony jest następujący warunek. A1 równa się A2. Czyli współczynniki kierunkowe są takie same. My również wiemy, kiedy dwie proste zapisane w postaci ogólnej są do siebie równoległe. A1x plus b1y plus c1 równa się 0 i prosta k a2x plus b2y plus c2 równa się 0. Te dwie proste zapisane w postaci ogólnej były równoległe, gdy zachodziło takie równanie. A1 razy b2 równa się A2 razy b1. Wtedy dwie proste były równoległe, gdy zapisane są w postaci ogólnej. Dobrze, a teraz mamy kolejny temat lekcji, kiedy dwie proste są prostopadłe. No, załóżmy, że mamy cały czas takie same proste jak wcześniej, czyli y równa się a1x plus b1 i prosta k y równa się a2x plus b2. Dwie proste zapisane w postaci kierunkowej są prostopadłe. Piszemy to w skrócie w ten sposób. Prosta L prostopadła do prostej K, gdy iloczyn tych współczynników kierunkowych da nam minus 1. A1 razy A2 równa się minus 1. Przekształcając ten warunek, można zapisać, że współczynnik kierunkowy drugiej prostej to jest odwrotność współczynnika kierunkowego pierwszej prostej ze zmienionym znakiem.
Na przykład, jeżeli mamy pierwszą prostą y równa się 5x dodać 3, no to prosta, która jest prostopadła do tej, musi mieć a odwrotność ze zmienionym znakiem, czyli to nowe a, załóżmy, że to będzie jako a2, wynosi minus 1 piąta. No i na tym się dzisiejsza lekcja opiera. Na tym warunku, kiedy dwie proste są prostopadłe. Mam nadzieję, że to zrozumieliście. Dlatego, jeśli ktoś jeszcze nie zrobił, bardzo proszę o zrobienie następujących ćwiczeń. Ćwiczenie trzecie, strona 227 z podręcznika. Polecenie brzmi: oblicz współczynnik kierunkowy prostej prostopadłej do podanej. No to to jest to, co przed chwilą robiłem. A teraz spróbujmy zrobić ćwiczenie piąte. Czyli to jest do zrobienia samodzielnie. A teraz ćwiczenie piąte. Mamy takie polecenie. Wyznacz równanie prostej, prostopadłej do podanej prostej i przechodzącej przez punkt P. Weźmy podpunkt C. Mamy wyjściową prostą y równa się 3 siódme x plus 9. Mamy znaleźć prostą, która jest prostopadła do tej i dodatkowo jeszcze przechodzi przez punkt P o współrzędnych 3, 2. No to skoro nasza prosta ma być prostopadła do tej, no to nowe a tej szukanej prostej będzie wynosić minus 7 trzecich. No i teraz z równania prostej w postaci kierunkowej a już mam, no bo to jest właśnie to a2. Brakuje nam jeszcze b do obliczenia, ale jest dodatkowo punkt P. No to wstawiamy w miejsce y2, w miejsce a minus 7 trzecich, a w miejsce x 3 plus b. 2 równa się minus 7 plus b, b równa się 2 dodać 7, 9. No to równanie tej naszej prostej, prostopadłej do wyjściowej ma wzór minus 7 trzecich x plus 9. Zróbcie pozostałe podpunkty z ćwiczenia piątego ze strony 227. Dobrze. No i teraz zadanie domowe. Mam nadzieję, że wszystko będzie jasne. Zadanie pierwsze, drugie, trzecie, I jeszcze weźmy czwarte ze strony 228, 229. Jeśli będą jakieś pytania, poproszę o wiadomość na dzienniku elektronicznym. Dziękuję.